W tabelce i w zakładce help na Discordzie.
Spoko.
Jak coś, to w help, w help.
Git.
Dobra, git, już wiesz?
Siema.
Dobra.
Ale co tam, co wiemy?
Zakładka help, to dobra. Jak coś, to w zakładce help już mamy wszystkie te powiązania i można już siadać do partii.
Dobra, git.
Jak coś, o, to już macie w zakładce help to z kim gra. <laughs>
W help.
No.
Help? Gdzie to jest?
Tak. Ty, Asara, ty masz streama?
Ja pierdolę! <laughs> No dobra. Czekaj, my na Kasik Szacharz.
Gdzie?
Zobacz
Masz streama na
Mhm.
help sobie wyżej.
Twitchu?
Nie, właśnie odpalam.
Odpala, ja mam.
Odpala, <laughs> dobra, dobra. Bo ja będę was...
Muszę tytuł ustawić, już nazwę, no, no, no.
Napisz szachy i te.
<laughs> Tak, tak zrobię.
Dobra.
Dobra, ja potrzebuję kogoś Kasix albo Szacharz.
<laughs> Ale będą